Oto nasz nowy rower w serwisie. Będzie podlegał swego rodzaju reanimacji, czyli przywrócimy mu jego świetność. Jest to rower marki Jaguar, produkcji polskiej, oczywiście, legendarny Jaguar. Ten pochodzi z pierwszego okresu lat osiemdziesiątych. Rower wyposażony w koła naszytki, aktualnie bez ogumienia, pięciotryb, przekładnia produkcji bydgoskiej, Z Z R, Zakładów Rowerowych w Bydgoszczy, przerzutki Favorit czeskie, standard na owe czasy. Oto logo Zakładów Rowerowych. Stan roweru jest dość słaby, to znaczy został on prawdopodobnie wyciągnięty z piwnicy, może ze strychu, ale będzie wyglądał zupełnie inaczej, jak powiedziałem, nadamy mu nowe życie.